To ja?
Już pan podpisał, tak? A możemy zobaczyć, tak?
Tak, już.
Może pan pokazać?
Podpisy mam wam pokazać, czy co?
No tak, że są. I umowa jest podpisana tak, jak miała być, tak? Podpisana.
Tak jak się umówiliśmy <clears throat> tydzień temu na spotkaniu w ratuszu, tak jest podpisana umowa.
Aha, i z nagłówkiem.
To jest spółka, czyli ci, którzy tutaj funkcjonują.
Dzień dobry, witamy.
Panowie, co wy nie macie nic innego do roboty, tylko <laughs> Marek zaraz przyjdzie i wam opowie, co? Będzie dobrze?
A pan nie chce powiedzieć?
No ale co ja mam komentować? Co?
No jako prezes, nie?
Jako prezes, że musiałem stać pod ścianą, podpisać to, co mi podłożyli? Nie? Prawda? Może to pan nakręci, niech pan nakręci, zobaczy, bo ten wychodził dyrektor i nawet nie spojrzał. A tutaj zwarcia są.
Spojrzał, nawet wiaderka przystawił kawałek.
Tak?
No dziś podpisanie umowy pomiędzy władzami Mosiru a władzami naszego zielonogórskiego klubu. Czy to oznacza koniec w końcu tych animozji pomiędzy klubem, miastem a Mosirem?
To oznacza, że przez najbliższe 3 lata reguły wynajmu stadionu są jasne, umowa obowiązuje przez 3 lata, więc przez 3 kolejne sezony ten temat nie wróci do mediów i myślę, że zarówno my, jak i Państwo z tego powodu bardzo się cieszymy.
Dlaczego nie zrobiliście dziś jakiejś konferencji prasowej? Zamknęliście się w swoich czterech ścianach. No, przy okazji cukierków zapraszacie media, przy okazji tak ważnego tematu musimy gdzieś tutaj czekać, nie możemy tego obserwować osobiście.
Ja myślę, że w tej sprawie w mediach było zdecydowanie za dużo i chodziło o to, żeby złożyć te podpisy. To nie jest umowa, która jest szczytem marzeń Zielonogórskiego Klubu Żużlowego. My przyjęliśmy kilka dni temu wersję, że zaakceptujemy wszelkie warunki miasta, podpiszemy umowę na warunkach miasta, podpisze to spółka. Podpisana umowa jest łącznie z tymi mediami, czyli to, o czym była mowa, to jest około 200 tysięcy złotych rocznie więcej kosztów związanych z prądem dla klubu w stosunku do tego, co było wcześniej. Umowa jest dużo mniej korzystna niż ta, co było w latach poprzednich, no ale jest podpisana i to jest tak naprawdę z tego wszystkiego najważniejsze. Opinie były podzielone, zrobił się za duży szum medialny. Jedni uważali, że to bardzo dobrze, że nie ustępujemy miastu, bo ktoś kiedyś musi tak naprawdę pokazać, że to nie zawsze tak jest, że miasto jest prywatne i można tutaj wiele rzeczy zrobić. Inni nam mówili, że na przykład podpiszcie tę umowę, więc pojawiały się różne dokumenty. O jednych było głośniej, jedne były rozsyłane do mediów, inne nie były rozsyłane do mediów. Mamy podpisaną umowę, to jest tak naprawdę dzisiaj najważniejsze, że dogadaliśmy się wczoraj wieczorem, wymieniłem się z dyrektorem Jagiełowiczem SMS-ami, tak naprawdę dzisiaj 12, bez większego szumu. Robert Dowhan napisał swoje oświadczenie w związku z tą sprawą i uznaliśmy, że temat jest zamknięty tutaj. Z naszej strony nie ma jakiegoś wielkiego powodu do radości.
Ale najważniejsze jest to, że jest umowa, kibice już przed świętami odetchnęli z ulgą. W ciągu kilku dni licencja będzie na stadion w Zielonej Górze i na pewno mecz z Tarnowem pojedziemy na stadionie przy ulicy Wrocławskiej. Innej wersji nie było brane pod uwagę, bo to, co mówiliśmy, ten cały temat z Gdańskiem, z Gorzowem, Lesznem czy Toruniem, to był tylko taki wybieg formalny, nawet za zgodą zespołu licencyjnego. Musieliśmy to zrobić, żeby kontrakty z zawodnikami nie zostały rozwiązane. Musieliśmy to zrobić dlatego, żeby zachować Ekstraligę dla Zielonej Góry i to zostało zrobione, umowa jest podpisana. Mamy 2 tygodnie, niespełna 2 tygodnie do pierwszego meczu u siebie w Zielonej Górze i myślę, że wszyscy z tego powodu się cieszymy.
Umowę podpisał pan i pan Piotr Kula. Zabrakło podpisu Roberta Dowhana. To jest jakieś znaczące?
Dwuosobowa jest reprezentacja zarządu i każde dwie osoby mogły podpisać. Tak jak mówię, miasto chciało, aby to były podpisy Piotra Kuli, mój. Tak jest. Z punktu widzenia spółki nie ma to żadnego znaczenia. Tę umowę równie dobrze mógł podpisać Robert Dowhan ze mną czy z Piotrem Kulą i ważność tej umowy byłaby identyczna.
Jeśli chodzi o mediację z PZMOT-em i Stelmetem, czy one miały jakiś wpływ na tę decyzję?
Nie było mediacji ze Stelmetem.
Mhm.
Powiem szczerze, że ja tego pisma ze Stelmetu jeszcze nawet nie widziałem, bo mnie w poniedziałek nie było w pracy.
Mhm.
Prezes zabrał to pismo wczoraj do Warszawy, dzisiaj wrócił, więc nie było żadnej rozmowy ze Stelmetem i to nie miało żadnego wpływu na to, co się wydarzyło. Postanowione było wcześniej, więc tak naprawdę temat się rozwiązał z tego pisma.
Mhm.
Ja bardziej z mediów widziałem, bo to pismo gdzieś tam zostało wrzucone w kilka miejsc po to, żeby pokazać, co tam jest, ale naprawdę tematu Stelmetu nie było i nie ma to żadnego wpływu na to, co się wydarzyło, bo uznaliśmy, że już jest na tyle blisko do sezonu, a już nic więcej z tej umowy nie wynegocjujemy, za duże zamieszanie jest to niepotrzebne, stąd jest ten podpis. Jeżeli chodzi o rozmowę wczorajszą prezesa z prezesem Witkowskim, to myślę, że to był też taki kolejny punkt, który zaważył na tym, że prezes do tej decyzji się skłonił, o której rozmawialiśmy w weekend, czyli podpisał tę umowę, żeby to po prostu poszło dalej. Fajnie, że prezes PZMOT-u zajmie swoje stanowisko w sprawie stadionu w Zielonej Górze. Być może za tym pójdą jakieś konkrety związane z tym, co tu się wydarzy z infrastrukturą i to na pewno jest pożytek tego spotkania. A tak jak mówię, najważniejsze, że umowa jest podpisana i z tych wszystkich historii to dzisiaj jest najważniejsze. Oczywiście można to było zrobić z fanfarami, tak jak tutaj kolega wspomniał, zrobić konferencję prasową, ale po tym wszystkim, co było wcześniej, to było zbyt trudne dojście do tej umowy, żebyśmy tutaj tak naprawdę dzisiaj świętowali szampanem i cieszyli się z tego powodu, że mamy umowę z miastem na kolejne 3 lata. Co nie zmienia faktu, że tę umowę mamy, a zapisy obowiązują. Teraz na roboczo te wszystkie rzeczy z Mosirem załatwiamy, to co Mosir zobowiązał się w ramach negocjacji, a te prace tak naprawdę od jutra się zaczną, także do sezonu będziemy przygotowani.